Hej, dobrze, że jesteś. Właśnie słuchasz bardzo brzydkiego podcastu. Przez dłuższą chwilę nie wiedziałam, co tak naprawdę mnie blokuje przed nagrywaniem podcastu. Wiecie, chęci były, zapał był, pomysłów też nie brakowało, a jednak zebranie się do tego, żeby usiąść na swoich czterech literach i coś z siebie wydusić, graniczyło z cudem. Pojawiła się jakaś taka blokada i chyba to mam, kochani, perfekcjonizm. Znowu ten perfekcjonizm, który w przypadku podcastów objawiał się u mnie tym, że każde nagranie musiało być w moim mniemaniu oczywiście prawdziwym opus magnum, długim, logicznym, takim, żeby się nikt do niczego nie mógł przyczepić. I od razu wiem, zaczęłam mówić i złapałam się na tym, że to ostatnie graniczy z cudem jest idiotyczne w samym swoim założeniu. I z jednej strony dzieje się ta blokada, a z drugiej w mojej głowie kłębią się najróżniejsze, mniej lub bardziej poukładane myśli, którymi czuję, że powinnam się podzielić, że dla kogoś byłyby cenne. I wtedy znowu pojawia się blokada, bo ojejku, jejku, teraz trzeba usiąść i mówić więcej niż dwadzieścia minut ciurkiem, bo inaczej to nie będzie podcast. Zatem mam dla Was propozycję. Zróbmy małe ćwiczenie, bo chyba razem z powodem tej mojej blokady znalazłam też lekarstwo. I będą to krótkie odcinki. Jedna myśl, ale regularnie. Nie perfekcyjnie, ale prosto z serca. Takie słowo... <laughs> Chciałam powiedzieć słowo na niedzielę, słowo na wybrany dzień tygodnia. Po prostu jakaś rzecz, która wpadła mi do głowy i uważam, że jest warta więcej niż tych kilku sekund na Instagramie, bo tam czas mocno nas ogranicza. Zatem dzisiejszy odcinek zatytułowałam Radzisz sobie, bo sama chciałabym to zdanie czasem, a nawet często usłyszeć. Macie momentami tak, że czujecie, że w ogóle nie ogarniacie życia, że sobie nie radzicie, że mieliście być głównymi bohaterami tej opowieści, a odgrywacie cały czas trzecioplanową rolę w oczekiwaniu na poważniejszy angaż? A wiecie, że to gówno prawda. Ja naprawdę daleka jestem od stwierdzenia, żeby siedzieć na dupie i nic nie robić i po prostu niech się rzeczy same wydarzają. O tym odcinek też nagram. Ja, ja całym sercem jestem za planowaniem kolejnych celów, za marzeniami. Jeżeli znacie mnie dłużej niż pięć minut, to doskonale o tym wiecie. Ale internet, ten... Znowu, znowu mówię o internecie, ja sobie zdaję z tego sprawę, że bardzo często zrzucam na niego winę, ale uważam, że to on nas w dzisiejszych czasach w dużej mierze kształtuje. I, i ten internet mnie ostatnio tak strasznie, strasznie denerwuje. I, i o tym też odcinek mógłby już na-, powstać bardzo dawno temu, gdybym się nie hamowała. Ten internet nam strasznego bałaganu narobił we łbach, straszliwego, zasiewając w nas taką myśl, że każdy powinien w życiu robić Bóg wie co. Przez Bóg wie co rozumiem pewien poziom mm, życia, lifestyle'u, sukcesów, nie na miarę najbliższego otoczenia, ale takich, wiecie, takich, żeby cały świat drżał w posadach. I to wszystko musi zadziać się już teraz, zaraz, bo jutro będzie za późno. Na dobrą sprawę już jest za późno, bo nawet jak masz lat, nie wiem, dwadzieścia pięć, to znajdzie się ktoś, kto osiągnął twoje marzenie dziesięć lat wcześniej.
Musi być szybko i efektownie i tak, żeby wszyscy o nas słyszeli. I ja nie doszłam do tego, z czego ten efekt wynika. Tu można byłoby tak naprawdę pracę naukową na ten temat napisać i pewnie nie jedna taka już powstała. Osobiście tak na szybko obwiniałabym późny kapitalizm, który nam próbuje wpoić, że być to znaczy mieć i to mieć bardzo, bardzo dużo. Obwiniałabym naszą potrzebę przynależności, podkręconą dodatkowo przez media społecznościowe, która czyni nas takimi nieprzysiadywalnymi w gonitwie po więcej, więcej, więcej. I pewnie jeszcze kilka czynników by się znalazło. I z tak wysoko zawieszoną poprzeczką ja sama często łapię się na tym, że nie nadążam, że jestem sto lat za neandertalczykami, podczas kiedy świat mknie do przodu, uśmiechając się do mnie rzędami śnieżno-białych zębów. Wdech i wydech. Radzisz sobie. Sam fakt, że jesteś tu, gdzie jesteś, że umiesz zarządzać swoją codziennością, że umiesz zadbać w tej codzienności, tej najzwyklejszej codzienności, która i tak w, swej, w tej swojej zwykłości jest niezwykle skomplikowana, umiesz zadbać nie tylko o siebie, ale o swoich najbliższych, już jest sukcesem, za który powinnaś dostać złoty medal z czekolady. W tej chwili, w tu i teraz radzisz sobie przewspaniale. Nie perfekcyjnie, bo nie jesteś robotem. Nie zawsze tak samo dobrze, bywają lepsze i gorsze dni, bo ponownie nie jesteś robotem. Ale życie się wydarza i ty za tym życiem całkiem żwawo nadążasz. Jeśli na krótką chwilę odłożymy telefon i przestaniemy scrollować ten potok kontentu, to nastaje cisza. Ostatnio miałam taki przebłysk po godzinnym doom scrollingu, wiecie, siedziałam sama w domu i napierdziczałam TikToka, wojna, make-up, vlog, jakieś płaczące dziecko, wojna, haul zakupowy, ktoś płacze, ktoś się śmieje, znowu make-up, znowu labubu i znowu wojna. Na pewno kumacie klimat, swoją drogą czekam, aż powstaną jakieś badania na temat wpływu takiego koktajlu emocji na nasz mózg, o ile już nie powstały, nie, no na pewno powstały. Wracając, podczas tego scrollowania budowało się we mnie coraz większe napięcie. Jakiś bliżej nienazwany niedosyt, jakaś niewystarczalność. Ktoś wlazł na Mount Everest, ktoś zrobił rekord sprzedaży, ktoś dziesiątą książkę wydał. I w pewnej chwili wyłączyłam telefon. I nastała cisza. Kurz tańczył w promieniach słońca, pod balkonem śmiali się ludzie. Leżałam sobie na kanapie kupionej za własne, we własnym mieszkaniu, czekając na własnego męża. Pies poszczekiwał sobie na swoim posłanku przez sen. I, I zaczęłam się zastanawiać, gdzie w swoim życiu zrobiłam błąd. Gdyby się dobrze nad tym zastanowić, odrzucając ten cały internet, który cały czas nam powtarza, co mamy robić, żeby dojść Tam, gdzie teraz nie jesteśmy. Gdyby to wszystko odłożyć i dobrze się zastanowić, to nigdzie nie zrobiłam żadnego błędu. Skoro czuję teraz to ciepło i słyszę tę ciszę, skoro mam co do gara włożyć i fajnych ludzi wokół, to gdzie jest mój błąd? Z czym nie nadążam? Bardzo, bardzo łatwo wskoczyć w ten wir niewystarczalności. Najśmieszniejsze i przy okazji przerażające jest to, że za tym ciasnym uściskiem presji rzadko idzie działanie. Zwykle kończy się na tym ścisku i na paraliżu, który po nim następuje. Bo ktoś, bo coś, bo, bo teraz, a my nie. Zobacz, nawet ja z tymi podcastami tak właśnie zrobiłam. Presja rosła, wydawało mi się, że może powinnam po takiej przerwie coś zmienić, tak? Ale jeśli zmieniać, to skalować, bo internet przecież mówi, żeby skalować. Może jakieś studio wynajmę, może kamerę włączę, może gości zaproszę. Ale każda z tych myśli budowała coraz większy dystans w działaniu, coraz większą prokrastynację. W rezultacie skończyłam z prawie roczną przerwą w nagrywaniu, do którego wracałam od czasu do czasu, bo coś wypadałoby wreszcie nagrać. To moje działanie wynikało tylko i wyłącznie z presji, którą sama na sobie wywierałam. Przecież tak nie powinno w ogóle wyglądać twórcze działanie, dodatkowo takie, z którego wy moglibyście wyciągnąć jakąś wartość, prawda? No i teraz wracam i wracam do was z minimum, z odcinkiem, który będzie trwał pewnie, nie wiem, dziesięć minut, jak nie mniej. I to jest moja obecna definicja sukcesu. Radzę sobie. I ty też sobie radzisz, misia. Radzenie sobie to przeżywanie codzienności. Możemy ustalić taką nową definicję? Zdjąć z siebie wreszcie tę presję robienia Bóg wie czego, w Bóg wie jak krótkim czasie, na Bóg wie jaką skalę i, i po prostu być? Cieszyć się z drobiazgów, że się, nie wiem, zrobiło dobre zakupy, że się obiad ugotowało, że się poszło na spacer, że się z dzieckiem pobawiło, że się pojechało do pracy, że się uśmiechnęło do nieznajomego i załatwiło sprawę w urzędzie? Przecież to już jest super. Na tym polega radzenie sobie. I znowu osiąganie spektakularnych sukcesów, takie, takich, które będą dech zapierać, które sprawią, że po prostu będziesz kipieć dumą, o ile oczywiście masz na takie sukcesy ochotę. One też są dla ciebie, ale to nie jest definicja radzenia sobie. Na tę chwilę, w której jesteś i w której czujesz, że sobie nie radzisz, budowaniem presji osiągniesz efekt dokładnie odwrotny do zamierzonego. Wiem to po sobie, oczywiście możemy się różnić, tak? Ale moje trzydziestopięcioletnie doświadczenie mówi właśnie w ten sposób. Jeśli czujesz się jak paproch, to rozpoczynanie sprintu do celu, który dla osób, które podziwiasz, był supermaratonem, jest zgubne. <laughs> Chmielewska, jaka metafora. Oj, dobra, i tu urwę. Przekaz się skończył. W ogóle macie tak, że czasem macie taką myśl, takie, w takie flow wpadacie i ta myśl się nagle urywa, tak wiecie, jakby się zerwało połączenie. Ja mam tak w tym momencie. I po staremu starałabym się jeszcze wydusić kilka zdań z siebie, żeby osiągnąć tą zgrabną puentę.
Ale tym razem tak nie będzie. Nazwałam to bardzo brzydkim podcastem w ogóle i, i zaczęłam cyzelować każde zdanie do niewytrzymałości. Koniec z tym. To był mój śmietniczek na dziś. A ty radzisz sobie, skarbie, tylko może odłóż telefon.